Jestem autorem książki Wrogowie poświęconej rywalizacji Janusza Kusocińskiego z innymi polskimi biegaczami. Pretekstem do wydania książki w tym roku była przypadająca osiemdziesiąta piąta rocznica śmierci Janusza Kusocińskiego, który jest pochowany tutaj niedaleko, na cmentarzu w Palmirach. Dlatego cześć, cieszę się, że jestem częścią tego sportowego święta, czyli drugiej edycji Palmirskiego Biegu imienia Janusza Kusocińskiego. Przyklaskuję każdej inicjatywie, która pomaga zachować pamięć i przywrócić młodym osobom wiedzę na temat tego wielkiego, małego mistrza bieżni. Dzisiaj można nabyć na biegu w okazyjnej cenie, można ze mną porozmawiać, otrzymać dedykację, otrzymać autograf, natomiast książka dostępna jest także w największych księgarniach internetowych.